Jednopiętrowy budynek był już gotowy. Następnie otworzono ochronkę, szkołę z, z pensjonatem, a kronika domu podaje, iż w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku sierot chowały osiemnaście, ochronie miały dzieci osiemdziesiąt. W wyższej szkole żeńskiej uczyły przeszło sto dziewcząt, z których czterdzieści pięć było pensjonarek, sześćdziesiąt przeszło dochodzących. Rozwijające się dzieła wychowawcze zostały zlikwidowane przez rząd pruski w okresie Kulturkampfu. Siostrom pozostawiono tylko opiekę nad chorymi, a siostra Tekla Wężyk otrzymała od rządu nakaz opuszczenia Lubawy i w ogóle granic państwa pruskiego. Wówczas przełożoną wspólnoty lubawskiej została w pierwszej wojnie światowej liczba dzieci w lubawskim domu dziecka znacznie wzrosła, rozwijała się także ochronka, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku uczęszczało do niej sto trzydzieści siedem dzieci. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku przybyła do Lubawy siostra Antonina Schneider, ekonomistka z wykształcenia. Przeprowadzając kontrolę ksiąg rachunkowych, stwierdziła nieuczciwe prowadzenie rachunków przez kuratorium fundacji. I w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym wraz z przełożoną domu, siostrą Martą Tryjanowską, uzyskały od księdza biskupa Okoniewskiego prawo do samodzielnego zarządzania dobrami fundacji. W krótkim czasie sytuacja we wszystkich dziełach znacznie się poprawiła. Zostały one odremontowane i unowocześnione, bardzo wzrosła liczba podopiecznych. Szpital zyskał renomeę. Tysiąc Jerzego. Ta piękna i bogata służba sióstr trwała do września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Po wybuchu wojny szpital zajęli Niemcy. Zamknęli przedszkole. Dzieci z domu dziecka mieszkańcy Lubawy i okolic zabrali do swoich rodzin. Na krótki czas siostry pielęgniarki odsunięto od pracy, jednak po interwencji niemieckiego lekarza doktora Knabe powróciły one do służby chorym. tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku siostry w Lubawie na Otworzyły dom dziecka, który szybko się wypełniał i w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym było już prawie sto dzieci. Siostry na nowo uruchomiły przedszkole dla stu dwudziestu dzieci. Również szpital rozwijał swą działalność, funkcjonowały w nim trzy oddziały.
Daj mi poznać Twoje drogi, Panie. Naucz mnie chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź mnie w prawdzie według Twych pouczeń. Boże i Zbawco, w Tobie mam nadzieję.
Naszego w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.